Hej, tym razem zajmiemy się kontraktem Pamiątkowe nagranie, który wykonamy na samych hakach. Moja postać tak się ma. Oczywiście gramy na 1.63. Ściągamy sobie bronię. I tak to wygląda. Mamy już najlepszy system operacyjny. Tetratronic Rippler MK4, legendarny. I oczywiście złote haki. I ujawnianie interfejsów, przegrzanie, atak wirusowy i zwarcie. I teraz na tym cyberdeku to atak wirusowy jest błyskawiczny. No i zabieramy się. I oczywiście najważniejsze, abyśmy nie zostali zauważeni. Kamerą się zajmiemy potem. I teraz tego gościa trzeba tutaj... Fanatyk. Naruszenie protokołu. 551C. Teraz, no niech się załaduje teraz. Ujawnienie interfejsów. I sporo ich tu jest. My się tu chowamy i zabieramy się za kamerę. Przejęcie kamery. I teraz tego gościa zdejmiemy przegrzaniem. Teraz mamy super tanie te haki. I nic się temu nie równa. Ta wersja gry to jest wersja dla hakerów. Nie uciekaj tu, gościu. Przegrzanie. I nie zdążą nikogo zaalarmować, o to chodzi. A tym damy atak wirusowy i to będzie błyskawiczne. Coś pięknego. Tu tych niestety mamy poza zasięgiem. Jednym hakiem tu się nie da wszystkich załatwić, bo są zbyt rozpierzchnięci. Dobrze. Ty dostaniesz przegrzanie. O, tu jeszcze ty. To ty dostaniesz w takim razie wypalenie synaps. Jedyny tu śmiertelny hak. Masakra, ale łeb mu się pali. Bo te przegrzanie nie jest śmiercionośne. No i tutaj już nie mam dostępu, oni są poza zasięgiem. Teraz musimy ostrożnie wejść do budynku i nie dać się zauważyć. A tu jest mnóstwo kamer, bo to jest klinika Maelstromu i oni mają tu wszystko monitorowane.
Mamy się dostać do serwerowni. Tu się chowamy na chwilę. Bo tu może mi gościu wyskoczyć, ale otworzymy drzwi. O, idzie. Mamy atak wirusowy, bo nie wiem, czy ktoś... No prawie by mnie zauważyli. Ale nie zdążyli. Atak wirusowy tu jest błyskawiczny, ale się przestraszyłam.
Po przepracowaniu
Tam jest kamera. Wyłączyć. Dobrze.
migranci otrzymali
Co mnie tu widzi? Kto mnie tu widzi?
coraz bardziej pogłębia się
Oczywiście, że się ukryje i wiem o tym.
Próbowali przedostać się do Stanów.
Dobrze. Idziemy do serwerowni.
17 łodzi z migrantami poszło na dno. Organizacje humanitarne szacują.
O, kamera.
Czy odnaleźliśmy raj na ziemi? Niewielkie miasto na Antarktydzie świętuje dzisiaj 10. rocznicę założenia.
Wyłącz. Dobrze.
Ukryte dotychczas pod skorupą lodu bogactwa naturalne umożliwiły regionowi oszałamiający wzrost gospodarczy. Pomimo iż spowodował on znaczne zanieczyszczenie środowiska.
No, teraz idziemy na górę. W kucki, tak? Jestem w kucki, tak. Tu będzie znowu kamera.
Nie ukryjesz się, wiesz o tym!
Oczywiście, że się ukryję i dobrze o tym wiem. Odwróć. Nie, otwórz. Ewentualne kamery. Dobra.
Słyszę cię cały czas!
No i co? Otwieraj te drzwi. Tam będzie kamera. Właśnie, zwiewa. Tu się chowam za szafki. Gdzie tu jest ta kamera?
Nie ukryjesz się, wiesz o tym!
Otwórz mi te drzwi. Tam jest kamera. O, właśnie, wyłącz. Gdzieś mi tu zadyszał ktoś.
Słyszę cię cały czas!
To ty tutaj. Otworzymy sobie te drzwi.
Tak, ujawnienie interfejsu. Może mi ciebie pokażę. Jest. Kamera jakaś.
Słyszę cię cały czas!
Przegrzanie. Oczywiście nie zdążę zaalarmować. To chyba już są wszyscy położeni. Tego garkotłuka wyłączymy. O. Jeszcze się nie podnoszę, bo nie wiem, czy wszystkie kamery wyłączyłam. Właśnie największą skuteczność mamy wtedy, kiedy nikt o nas nie wie. Kamerka. Wyłącz. Tu jest nasze zadanie. Możemy już się podnieść. Wykradnij dane. Tak się pięknie grało. No i wychodzimy stąd. Tutaj jest okienko, którym zwiejemy. O, właśnie spadamy. I po zadaniu.
Odebrałam dane, dzięki. Kontrakt zamknięty.
I tak się pięknie gra w 1.63. Coś niesamowitego. Oczywiście pojawią się nowe filmiki. A tymczasem dzięki za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego. Na razie, pa!